Pozwolicie, to chciałam Wam przedstawić e, Waszego przyjaciela, e, pana posła Patryka Wichra.
A więc, moi drodzy Państwo, dyplom w uznaniu zasług nadaję Stowarzyszeniu na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Przystań imienia Jana Pawła drugiego w Tymbarku. Odznakę honorową Meritis pro Familia minister Rodziny i Polityki Społecznej Marlena Maląg. I to jest z dnia, tutaj jest decyzja numer dziewięćdziesiąt trzy przez dwa tysiące dwadzieścia trzy. Poproszę Panią Martę o wręczenie dyplomu. To wspólna nasza inicjatywa, a Panią Prezes jeszcze o przyjęcie tego medalu za Wasze serce, za Wasze oddanie dla rodziny, dla człowieka i żeby się Wam darzyło.
Najpierw odznaczenie.
Niech to rośnie ta wspólnota jak najwięcej. To jest dla Was odznaczenie.
Bardzo dziękuję.
Gratuluję serdecznie.
Bardzo dziękuję. To dla nas, to dla nas wszystkich, dla terapeutów, innych pracowników, dla podopiecznych rodzin całych, dla naszych przyjaciół, dla nas wszystkich. Dziękujemy.
Najwyższe odznaczenie od pani minister. Także ja się bardzo cieszę, że pan poseł
Bardzo dziękuję.
I zarazem.
nominował państwa.
Bardzo dziękuję.
Brawo. Brawo, brawo.